Dzień dobry, witajcie kochani. Jestem sama w domu z pieskiem. <laughs> Z pieskiem siedzę sobie w domu. Śpię. Śpię, przesypiam parę spraw. Jutro goście wyjeżdżają, dzisiaj pojechali do sklepu po jakieś drobne upominki. Ja zostałam w domu. Zawiozłam tylko rano małego i zbieram siły, żeby zrobić obiad, no bo jeść coś trzeba. Wczoraj posprzątałam sobie kuchnię, więc fajnie, bo jest porządek. Dzisiaj zrobię kolejne jakieś rzeczy. Wszystko robię na raty. <laughs> Jak widzicie, jestem spuchnięta od leżenia, od spania. Ale tutaj się nie żalę ani nic takiego, tylko po prostu opowiadam, co robiłam i dlaczego dopiero teraz się z wami łączę. Patrząc na statystyki, jestem szczęśliwa. Jestem szczęśliwa z tego powodu, że tyle wspaniałych ludzi jest koło mnie. Naprawdę. Niedługo, bo prawdopodobnie w przyszłym miesiącu zacznę być bardziej towarzyska, w sensie będę chciała się spotkać z paroma osobami, które mnie oglądają. Będę chciała się spotkać na żywo, na kawce i na pewno zorganizuję ten czas, żeby się z wami spotkać. I myślę, że to będzie wspaniały rok. Zapowiada się naprawdę bardzo interesująco i bardzo dobrze. Kochani, miłego oglądania. Od poniedziałku wracam do filmików typu Q&A i tagów i zdenkowanych pustaczków i takich różnych, więc <laughs> nie będzie ciągle tylko vlogów. Na razie możliwości nagrywania mam tylko takie, a że obiecałam, że będę nagrywała, że nie opuszczę was i nagrywam. Do zobaczenia później, robaczki. Właśnie sobie zrobiłam pielęgnację twarzy poranną. <laughs> Nie jest rano, jest popołudnie, jest po drugiej. Tak? W pół do... Nie, za 22. Ja pomimo tego, że nie wykonuję makijażu na co dzień, co się wkrótce zmieni, postanowiłam, że będę zużywała swoje kosmetyki i będę malowała się codziennie, jak już od poniedziałku, jak wszystko wróci do normy.
Bo chcę się czuć lepiej, wyglądać lepiej, a makijaż mi w tym pomaga, więc będę się malowała i pindrowała teraz codziennie, nawet siedząc w domu. Słuchajcie, moi drodzy, moje drogie, moi drodzy, także ja zawsze pielęgnacja twarzy jest na pierwszym miejscu, czyli oczyszczanie, nawilżanie. Dzisiejszymi moimi kosmetykami, które wykorzystałam, które wykorzystuję codziennie, a może tak sobie, jest na początek przecieram twarz tonikiem z Yves Rocher. Jest on naprawdę fenomenalny. Mam kolejny schowany. Ten mi się już praktycznie kończy. Więcej o nim opowiem w pustakach, bo jak widzicie, niedługo mi się skończy, a używam go codziennie rano i wieczorem. Więc pierw idzie ten kosmetyk, później w tym momencie używam kremu pod oczy Simply Sensitive z Boots i on jest nawadniający, nawilżający z aloesem. Także to idzie pod oczka. Później nakładam serum, które dostałam w prezencie za zamówienie z Yves Rocher. Jak widzicie, tak samo używam go rano i wieczorem codziennie, także zużycie jest już dosyć widoczne. Bardzo fajny kosmetyk. Również powiem oczywiście w pustakach. Oj nie, to krem na noc. I na koniec leci na moją buźkę krem również z Yves Rocher z serii Hydra Weder. Nie przeczytam tego, bo zaraz ja tutaj po prostu 24 godziny intensywnego nawadniania Rich Creme Normal to Dry Skin, do normalnej i suchej skóry, taką jaką ja mam. Normalna, z właśnie tendencją do wysuszania. Także taka jest moja pielęgnacja twarzy poranna. Wieczorna jest praktycznie taka sama, tylko zmieniam kremik i kremu używam takiego. I słuchajcie, ja mam już chwila, moment, chwila, chwila. O tak, ja wam pokażę. Ja już mam tutaj końcówkę tego, no w sumie połowę tego kremu i będę chciała zakupić sobie krem na noc w Bootsie, tak? W Bootsie. I jeżeli macie jakiś krem do polecenia, mam na to dużo czasu, ale chciałabym się zapytać dziewczyn, które znają się na tym, Który krem do twarzy na noc możecie mi polecić? I ja mówię, tutaj mam cerę właśnie suchą, normalną, z tendencją do przesuszania się i problematyczną. Mam często pękające naczynka. I jeżeli znacie jakiś krem, który mogę zakupić właśnie w Bootsie, to proszę polećcie mi, co możecie mi polecić właśnie na noc. Byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. Ja sobie nadrabiam teraz filmiki, bo nikogo nie ma. Odpoczywam w ciszy i spokoju. A później coś muszę wymyśleć, <laughs> żeby porobić. Na pewno muszę umyć głowę w dzień. Wieczorami mi się nie chce. A zresztą teraz mam suszarkę, mogę w każdej chwili. Także jak przyjadą, to i trochę mało się uspokoi po szkole, to sobie zadbam trochę o wygląd. No dobrze, robaczki, to do następnego łączenia. Pa, pa.
Mam odejść?
Nie, dopiero rozdzielasz. Kasza dzisiaj na obiad i sosik green, zielony sos i suróweczka, sałatka. Sałatka dzisiaj kapusta lodowa, pomidor, ogórek, cebula, jogurt naturalny i śmietana kwaśna. Pół na pół. Przyprawy. Będą mówić, że jak brzyki wygląda.
Kto?
No, ci, co nas już tak lubią.
A!
Czyli zielony sosik gruszkowy z mięsem. Przepraszam, przeszkadzam ci. Z mięsem i no nie poćmiemy serio.
Kwestia przyzwyczajenia.
Z mięsem i z czym? Z papryką. Z papryką i z groszkiem.
Troszkę groszku.
Troszkę groszku i tako. I do tego suróweczka. Zobaczcie, jak precyzyjnie, jak ten w aptece odmierza. Tu za dużo. <laughs> No nie, co ty. <laughs> No. Zawsze wystawialiśmy wszystko na stół i ten, ale dzisiaj stwierdziliśmy, że nie.
Że nie.
Że będzie tak o.
Że już dosyć.
<laughs> No nie, później trzeba to ten. Zresztą kaszę i sos osobno, to czym to nakładać, bla bla, takie wiecie, jak to jest.
A po drugie, kto by to później wszystko mył?
No tak, właśnie. Ty. Potem po obiadku chyba napiję się kawy słodkiej. Cukier mnie pobudzi może trochę i serniczek.
To jest pobudzający serniczek?
Słucham?
To jest pobudzający serniczek?
Tak, mój jest pobudzający. Pobudzi mnie może, chociaż na...
Żeby nie był nadpobudliwy.
<laughs> Nie, dzisiaj akurat nie jestem nadpobudliwa, wręcz przeciwnie. Czuję się, jakby mnie ktoś zjadł i wypluł z powrotem.
Bo to jeszcze zjadli do tego sosu.
No właśnie, dokładnie. Nie mam ani humoru, ani siły, ani nic. No tak, myślę, że i tak dawno nie byłam taka spiczniała, więc...
No nie.
No to. No dobra, misiu, zanosimy. A z wami się połączę później. Teraz będziemy jeść ciasto i pić kawusię. Właśnie robię kawusię. Teraz ją ładnie muszę... Kurde, nie tą łyżeczką, co trzeba. To będzie twoje.
A do czego była łyżka?
Do mieszania dwie zużyłam, a miałam zanieść mamie. Już nie podam na stół brudnej łyżeczki, ty? Do mieszania.
Nie?
Nie. O! Przytrzymaj.
Co?
Możesz coś pogadać, idę zanieść. <laughs> No. Co ty robisz? No odejdź.
Azarenką. Białorusinka dała kolejny pokaz siły, rozprawiając się z Włoszką Robertą Vinci 6-1, 6.
Mamy. Mama. No nie! <laughs> Paparazzi! A ty myślałam, że tam coś podyskutujesz chociaż, a nie.
A co? Dyskutować? Mi się nie chce, jestem zmęczony.
Nie, masz kawkę.
Nie chce mi się gadać.
Proszę kawkę. Proszę. Zrobiona. Daj.
Dziękuję.
Ciasto miałeś nakładać dalej. Pokaż, jakie masz wąsy, brodę. Muszę jechać do sklepu po mięso mielone i ryż. Ale... Juhu! Brawo ja. Dobra, to później robaczki. Słuchajcie, wróciłam z zakupów. Karteczki przeceny. 10 pi. Ja ci będę dawać, a ty będziesz odkładał.
Odkładam. Gdzie?
Nie. A, to się rozwala. Karta za 10 i te są wszystkie 3. Wszystkie 3.
Wszystkie trzy.
Dla mamy chusteczki.
To moja rybka na kolację. Walery wątróba. Zgniotły się ten pomidorki. Serki dla Russella.
Co byście zrobili?
Masełko
Zakupy.
Napadliście na ten?
No, napadliśmy na sklep.
na sklep. Dobra, następne.
Dla Racelka nic, bo chciał sobie zrobić zdjęcia i powiedział, że cieszy się, że już jutro jedziemy, bo
Aj tam.
Mięsko na obiadek, zobaczcie. Karteczka 91, mama będzie robiła nam pulpety w sosie z pieczarkami i przeceny są w Aździe zupek, jak lubicie, to są za 50 pensów. Także lećcie i kupujcie. Światło mi się odbija, nie widać. Szparagowa, pomidorowa, ziemniaki z porą i pieczarki. Pieczarkowa dokładnie. To jest ryż do obiadu. To jest wiadomo co to jest, widzicie po puszce. Dwa dla mnie i dla mamy. Dla chłopów są takie piwka też po jednym. Symbolicznie, żeby grzecznie było. Żeby nie rozrabiali, za długo nie siedzieli <laughs> po nocy. Żartuję oczywiście. Ser. W Aździe jest akurat drogi ser, ten jest najtańszy. Wolę kupywać w Farfoodzie i chrupki dla dzieci. I to wszystko. I za to zapłaciliśmy 16 funtów z hakiem. Nie wiem, gdzie jest rachunek. Także o, 16,03 mi się mówi.
16:03, bo pamiętam.
No i gazetka, tak? To by było na tyle. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Bardzo, bardzo milutko. Dziękujemy wam za... Co tam się bawisz? Za oglądanie. Patrz, jaka jestem blada podług ciebie. Zobacz, patrz, jak to widać. W kamerze, że to widać. No i do... Po co ci to?
Nie wiem.
Misiek robi prezent, a to?
Jak będziesz niegrzeczna.
Zawsze jestem niegrzeczna.
W sumie.
Nie, nie po głowie. Dobra, do zobaczenia jutro, jutro. Nie, nie, nie rób mi tak z tą rybką. Na kanapki to jest. Widzę cię. Oni też cię widzą. To okej, do zobaczenia jutro. Pa!